M trzy miażdży mocą, kusi formą. Najnowszy chip od Apple jest potężny. W dzisiejszym odcinku skonfigurujemy sobie taką optymalną tutaj wersję do edycji wideo. Przypominam, że nagrywam w innym studio, który, w którym jest dość echo i to audio może mieć troszeczkę echo. Przepraszamy za to. No sorry, ale to takie. Niestety tak jest. Może mikrofon zmienię i może będzie mniej echo. No nieważne. Jest oczywiście iMaczek, który zawsze miałem takie wrażenie, że jest to sprzęt dla studenta, dla dziewczyny, różne kolory, bajery, taki dla dziecka. To nie jest profesjonalny. No, nie no, zrobiłbyś profesjonalny, ale to jest dwadzieścia cztery cale, ma-, malutkie, to bardziej tak przeglądanie internet jakiś. Do konsumpcji niż do produkcji. Najtańsza wersja siedem i pół tysiąca złotych, yy, która oferuje dość sporo i jest to sprzęt no ładny. Oczywiście jak już konfigurujemy, to już na stałe, nie można tego rozbudować, no nie, jak sobie wyobrażasz, wiercenie dziur w obudowie na nowe porty, gdybyś chciał ich więcej, ale jest cieniutki. Jak oni to wszystko upchali w to wszystko, to jest szok. No i właśnie, dla dziewczyny ta maszyna. Nie polecam tej myszki tutaj, która jest tutaj, z tego względu, że ona jest zbyt płaska, zbyt niska. Jak ja, ja używam na, na przykład Logitecha, jak dłoń spoczywa na myszce, jak, jak widzimy, ona jest wysoka i odpowiednio wysoka. I środkowa część dłoni nie wisi w powietrzu. Tak jak w tej. Co to oznacza? Oznacza to, że nie będzie męczyć ci się ręka, a męczy się bardzo szybko, także polecam inną myszkę. Oczywiście można sobie taki sprzęt dopróć dwadzieścia cztery ramu za dwa tysiące czterysta. jeden terabajt dwa tysiące czterysta złotych za jeden terabajt dysku, gdzie dwa terabajty kosztuje S S D N V M E generacji czwartej. Myślę, że tam jest też generacja czwarta. pięćset złotych. dwa terabajty, nie jeden. No to, to trochę jest. I oczywiście gigabajtowy internet. No to za sto pięćdziesiąt złotych to musisz mieć. No bez gigabajtowego internetu jak ty to chcesz? W dzisiejszych czasach, no to już to chyba to już nawet nie powinno być takiej opcji, to już powinno być po prostu. I tyle. No i oczywiście myszka i tak dalej. Ale to yy, sprawdźmy sobie jeszcze wersję yy, mocniejszą, bo to jest osiem, osiem na osiem. Yy, to wystarczająco chyba do, do przeglądania internetu jest wystarczająco. Najmocniejsza moc. Najmocniejsza moc, no, po jakim to mówisz. W iMaczku. I tu już mamy dodatkowe porty U S B trzy, chociaż Thunderbolt jest wsteczny kompatybilnie do U S B trzy dwa. Podejrzewam, że to jest, to trzy, że to jest trzy kropka dwa. Ym, druga odsłona trzeciej generacji, jak to mówią. I tu już mamy mocniejsze, więcej rdzeni w karcie graficznej, szesnaście rdzeni z systemem Neural Engine i gdybyśmy sobie chcieli tak zoptymalizować, to szesnaście giga ramu to jest troszkę za mało. dwadzieścia cztery to jest już odpowiednia ilość. jeden terabajt dysku, pięćset to jest mało. No dwa to już trochę ta, ta, ta cena odstrasza, to może jakiś zewnętrzny dysk sobie można w-, za dwa tysiące kupić, to już za, no nie, za mniej niż tysiąc złotych kupisz kieszeń i okej, z, z Thunderboltem no to tysiąc złotych musiałbyś wydać na kieszeń i dysk yy, zewnętrzny.
Gładzik to nie. No i wychodzi trzynaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za urządzenie, które moim zdaniem mógłbyś tutaj wiele zdziałać, przyczepiając kolejny ekran po Thunderbolcie, nie? Przesyła, przesyła obraz, więc jakiś duży trzydziestodwucalowy można byłoby sobie strzelić. Ale to jest wszystko opcja nieprofesjonalna. A profesjonalne urządzenia mamy tutaj. MacBooki Pro, sama nazwa na to wskazuje, czternaście cali, szesnaście cali. W czternaście cali mamy gwiezdną szarość i srebrny w najniższej opcji. Czerń wchodzi dopiero przy mocniejszej wersji Pro. Proszę bardzo, czerń. Ładny jest czarny. Odznacza się. Odznaczał będziesz się. No. I o to chodzi. Mamy tutaj ten pierwszy port, nie wiem co to jest. Dajcie znać w komentarzu, bo ja Maca nie miałem. To jest zasilanie Thunderbolt albo U S B. A tu jest Thunderbolt. H D M I. Czyli możemy po H D M I sobie do każdego telewizora, monitora podłączyć. I to chyba na słuchawki. Takie mam wrażenie. Piękny jest. No dobrze, dostępny od siódmego, czyli już wkrótce. Możliwość aż do, do maksa czterdzieści rdzeni ma max. Wow. No to jest różnica między czternastoma w wersji Pro a czterdziestoma, prawda? Ale to już wejdźmy sobie w najtańszą opcję, bo ta ma jeszcze mniej. Za dziewięć tysięcy złotych możemy mieć ile rdzeni? osiem w procesorze i dziesięć w G P U i szesnaścierdzeniowym systemem Neural Engine, ok? pięćset dwanaście to jest taka najprostsza. Nie wiem, nie, nie brałbym takiej naj, najprostszej. szesnaście giga to jest minimum. jeden terabajt również. No chyba, że masz wszystko na pamięć zewnętrzną, ale pięćset dwanaście to strasznie mało. Mało w dzisiejszych czasach, gdzie iPhone'em w ProResie ja wyszedłem do, do parku, nagrałem kilka scen iPhone'em i, za, zajęł, i pięćset giga pamięci poszło. jeden terabajtowy iPhone, więc tam jeszcze zostało sporo, nie? Ale bardzo szybko w ProResie. Kilkuminutowe wideo może sto giga nawet zajmować. Zasilacz to no-brainer, jak to mówią. Bez mózgu, czyli bierzesz no mocniejszy, no co to tam osiemdziesiąt złotych, to złoty. Nawet nie ma się co zastanawiać. No i oprogramowanie wychodzi jedenaście tysięcy czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych za taki. To powinna być podstawowa wersja. osiem giga to trochę mało. Za MacBooka. Nie w wersji Pro. M trzy. A w wersji Pro wejdźmy sobie już na... Oczywiście jest jeszcze Max. Możemy tu zmieniać procesor, tak żebyśmy mogli... Nie, tu jest już od, od Maxa. Wejdźmy sobie w Pro.
I tak, mamy dodanie tysiąc dwieście złotych do... Szczerze? Taka optymalna to byłaby numer dwa. czterdzieści no to jest bardzo dużo, prawda? Ale trzydzieści dodane trzy tysiące sześćset myślę, że to jest optymalne. osiemnaście i tu jest również C P U więcej rdzeni. No to jest różnica między podstawowym a... To jest różnica gigantyczna. trzydzieści dwa giga ramu. Czy to wystarczy? Hmm. Ciężko powiedzieć. W systemie operacyjnym, który może nie ciągnie aż tyle ramu, więc tego nie wiem. Ja osobiście używam sześćdziesięciu czterech i powiem Wam, że tak, trzy ekrany. Na jednym oglądam serial, na drugim coś się renderuje w DaVinci Resolve cztery K sześćdziesiąt, a na trzecim mam otwartych bardzo dużo okien w różnych przeglądarkach. Na wszystkich w ogóle mam przeglądarek. Ja zawsze mam otwartych ze sześćdziesiąt okien yy, i trzy przeglądarki. Nigdy tego nie, nie zamykam, zawsze mam otwarte <clears throat> i nic nigdy nie szwankowało. Zawsze tego ramu było jeszcze sporo, jeszcze czterdzieści procent ramu zostawało, ale to był Windows. Może nie czterdzieści, no, no mniej więcej, to był Windows, proszę Państwa. A tutaj jest inny system, więc ciężko powiedzieć. Te wartości dziewięćdziesiąt sześć czy sto dwadzieścia osiem, no to są wartości już spore do jakiejś specyficznej pracy nad y, grafiką. No nad grafiką komputerową. No, nad, nad czym? No, edycja wideo ci jest, chyba że jakieś pliki szesnaście K. Ym, no nie wiem, czy ci jest do, do, do edycji wideo raczej? To zależy jakiej edycji wideo, może efekty specjalne robisz, no to ym, może jest to potrzebne. czternaście tysięcy złotych za osiem terabajtów. Nie no, to to już jest, nie no co ty. Kupujesz dwa za trzy tysiące sześćset, co i tak jest z ceną z kosmosu. Nie, a resztę masz no, dziesięć tysięcy złotych za tą, ile pamięci wewnętrznej, zewnętrznej byś sobie kupił za dziesięć, cały serwer byś sobie postawił za dychę. Postawiłbyś sobie taki mały serwer za dziesięć tysięcy z N V M E, to jest fakt. Ma, ma, mały, ale byś sobie postawił, nie? No i taki maks rozsądny. Szkoda, że sześćdziesiąt cztery nie można wybrać, nie wiem czego. Wychodzi dwadzieścia jeden tysięcy złotych. A gdybyśmy chcieli się dopruć tak na max max, ultra max, dziesięć tysięcy za osiem terabajtów. No wychodzi czterdzieści tysięcy osiemset. No to już jest dziewięć tysięcy dolarów. To sporo. To sporo, proszę Państwa. Bardzo sporo, moim skromnym zdaniem. Tutaj jest możliwość wybrania sześćdziesięciu czterech, czyli od, odejmujemy tą piątkę od tego maksa największego. I gdybyśmy sobie dwa terabajty wzięli, a nie szesnaście, no to mamy dwadzieścia pięć tysięcy. I to już jest rozsądne. To jest najbardziej chyba rozsądne. Mamy tak. Mamy najlepszy chip Wszystko będzie chodzić jak w szwajcarskim zegarku. sześćdziesiąt cztery giga ramu, co jest wystarczająco. dwa terabajty i dwadzieścia pięć tysięcy, to jest jakieś pięć sześć tysięcy dolarów, prawda? Powiedz teraz dolar, dajcie znać w komentarzu. To jest optymalna opcja do czternastki, prawda? Czy szesnastka będzie nam dawała coś um, innego? Daje nam to, że w podstawowej wersji już mamy gwiezdną czerń, prawda? Z wyglądu jest tak samo, tylko jest większa. No, tutaj te porty są ta, takie same. Najtańsza opcja, która jest w szesnastce, to osiemnaście rdzeni na dwanaście, osiemnaście giga ramu, czternaście tysięcy tutaj za pięćset dwanaście. Ok, gdybyśmy chcieli ją tak troszeczkę pod, podkręcić, no to siedemnaście tysięcy złotych musielibyśmy za najtańszą szesnastkę, taką rozsądną, wydać. Najbardziej dopruta, Max Max, będzie kosztować czterdzieści. To jest najbardziej do, dopruta? czterdzieści dwa tysiące złotych? Eee, wygląda na to, że tak. Z wszystkimi programami czterdzieści, prawie pięć tysięcy złotych. Jest to około troszkę mniej niż dziesięć. Nie, no, dolar jest... Yy, chwila, po, po ile jest dolar? Może ja to źle liczę. cztery dwa dwa poszedł do góry i to bardzo dobrze. Są bardzo dobrze, bo youtuberzy są opłacani w dolarach, więc dlatego <laughs> bardzo dobrze. Czym droższy dolar, tym dla mnie lepiej. Tym dla mnie lepiej. Yy, Okej. No to jest to ponad dziesięć tysięcy dolarów za najbardziej wypasionego Maca Pro. Ale umówmy się, jest to sprzęt, który zaraz się wróci. Kupujesz takiego Maca po to, by robić profesjonalne yy, rzeczy. No, w innym przypadku sto dwadzieścia osiem gigabajtów ramu za pięć tysięcy. No to po co ci tyle, prawda? Czy osiem terabajtów dysku. No to już jest całkowicie abstrakcja. Gdybyśmy to wywalili, to mamy dwadzieścia dziewięć tysięcy. Ok, za trzydzieści koła jeszcze to rozumiem. Czemu? Bo za trzydzieści koła możesz, co możesz kupić? Jaki komputer? Za trzydzieści tysięcy. dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset, to trzydzieści tysięcy. Co możesz kupić? Najmocniejszą kartę graficzną, zwykłą, nie do edycji wideo, bo są oczywiście karty za trzydzieści tysięcy do, do komputa. Oczywiście, że są takie. Za, za czterdzieści nawet są. Um, płytę główną to też taka bardziej gamingowa. Zasilacz to wiadomo. cztery terabajtów pamięci. Chłodzenie niewodne, z tego względu, że wodne zawsze ta pompka będzie ją słychać, prawda? Choćby nie wiem co. A tutaj to chłodzenie jest wy-, wydajne jak wodne i ten procesor spokojnie obsłuży. Jest to procesor taki zwykły. To nie jest Threadripper, który może kosztować trzy razy więcej, w ten czas masz profesjonalną jednostkę. To jest jednostka, która, ja mam taką, tylko że bez, no, troszeczkę wolniejszą, minimalnie, i ona sobie radzi. W cztery K sześćdziesiąt idealnie sobie radzi. Nie wiem, jakby sobie radziła w osiem K czy w szesnaście K. No to już mógłby być problem.
Dlatego po to kupuje się Threadripper. Ale tutaj nie znalazłem ich na tej stronie, może już ich nikt ich może nie kupował, nie wiem, ciężko powiedzieć. sto dwadzieścia osiem giga ramu, ale tutaj RAM różnica w cenie jest nie, niewielka, obudowa trochę z kosmosu. Kosmos. <laughs> Za trzy tysiące można za tysiąc. Także czy lepiej wy-, wybrać Windowsa? No, tam masz sprzęt do pracy. Mobilny. Do tego jeszcze musisz ekran kupić. No to jest bez ekranu, prawda? No ale ekran profesjonalny, no to też kosztuje. Także myślę, że te ceny są podobne, więc nie ma co narzekać, że pewnie będą sprzedawać ich na, na pęczki. Wydaje ci się, a po co to komu? No właśnie, uwierz mi, że będą ich sprzedawać bardzo dużo. Pozdrawiam i polecam.